Jeszcze raz, moi drodzy, kochani, zobaczcie, teraz pokażę Wam ciekawą rzecz. Pokażę Wam pacjenta, który ma pewną ciekawą rzecz, ma mianowicie ujście dodatkowe zatoki szczękowej. Tutaj wchodzimy sobie jamą do lewej jamy nosa, minęliśmy małżowinę nosową dolną, wchodzimy w małżowinę nosową środkową i teraz zobaczycie, jak tam się troszkę w głębi dostaniemy. O, tutaj widać pewną taką tutaj właśnie dziurkę, owalny, okrągły kształt, który jest, o, ten otworek to jest ujście dodatkowe zatoki szczękowej po stronie lewej. To nie jest perforacja, to nie jest stan patologiczny, to nie jest stan po operacji. Czasami pacjenci mają po prostu dodatkowe ujście i tutaj zatoka szczękowa ma też dodatkowe ujście. Ono nie ma dużego znaczenia w tym sensie, że zwykle nie wiąże się ani z pozytywnie, ani negatywnie ze stanem zapalnym. Czasami się określało, że mogą być problemy związane z recyrkulacją samego stanu zapalnego i krążenia śluzowo-rzęskowego, oczyszczania takiej zatoki, ale właściwie u tego pacjenta nic się takiego złego nie dzieje, a to jest znalezisko przypadkowe i nie związane z żadną patologią, ani stanem po zabiegu. Także taka dziurka pod małżowiną nosową środkową w miejscu poniżej i nieco do przodu od przewodu naturalnego ujścia zatoki szczękowej, to jest dodatkowe ujście zatoki szczękowej i tu jest ten stan niezbyt często spotykany, ale dosyć normalny i tutaj żadnej problemu z tym nie ma. To Wam chciałem pokazać tak w ramach takiej ciekawostki. Zobaczcie właśnie, o, mamy taką małą dziurkę, która no, wygląda fajnie, nie ma żadnej choroby związanej z tym. No to tyle ode mnie, pozdrawiam Was ciepło. Hej.